Cześć, witam Cię w kolejnym filmie na kanale Akademia Archicada. Dzisiaj pokażę Ci 10 błędów najczęściej popełnianych przez osoby początkujące w Archicadzie. Sam pamiętam, że jak uczyłem się Archicada, to robiłem dokładnie takie same błędy, więc w tym filmie wytłumaczę Ci, jakie to są błędy i pokażę Ci, jak ich unikać. Jeśli więc jesteś osobą początkującą, to mam nadzieję, że ten film Ci pomoże. Pozdrawiam Cię serdecznie i przechodzimy do pierwszego błędu. Na pierwszym miejscu umieściłem błąd, który nazwałem niepoprawnym korzystaniem z plików DWG. Generalnie chodzi o to, że osoby początkujące przeważnie niewłaściwie importują pliki DWG do Archicada. Często, żeby zaimportować jakiś plik DWG w formie podkładu czy rysunku branżowego albo po prostu mapy, wchodzą w plik, w tym miejscu wklikają pliki zewnętrzne i dołącz XREF. Ta metoda, jeżeli chcesz po prostu dołączyć jakiś podkład, z którym nie masz zamiaru dużo pracować, albo po prostu chcesz jedynie, nie wiem, wyłączyć kilka warstw na rysunku DWG, nie jest dobra, ponieważ w ten sposób zaimportujesz do rysunku wszystkie warstwy z tego XREF-a i ogólnie tego nie polecam. Drugą opcją jest zaimportowanie pliku DWG jako rysunek zewnętrzny i robimy to w ten sposób. Wchodzimy w pliki zewnętrzne, wstaw rysunek zewnętrzny i po załadowaniu tego pliku DWG, chcąc na przykład wyłączyć niektóre jego warstwy, osoby początkujące klikają w rysunek, a następnie rozbijają go do bieżącego widoku. I najczęściej, żeby w ogóle móc pracować na tym rysunku, używają tutaj opcji importuj warstwy wewnętrzne. Po kliknięciu OK, w tym momencie w naszym pliku Archicada pojawi się bardzo dużo warstw, które zostaną zaimportowane z pliku DWG i powoduje to duże komplikacje i duży bałagan w naszym pliku, więc lepiej tak tego nie robić. O wiele lepiej jest rzeczywiście zaimportować podkład DWG jako rysunek zewnętrzny, natomiast jeżeli chcemy w rysunku wyłączyć poszczególne warstwy, to zamiast rozbijać go do bieżącego widoku, lepiej wejść w ustawienia rysunku, Ctrl T, i w tym miejscu ustawić widoczność poszczególnych warstw rysunku. Dzięki temu, że plik jest teraz w formie rysunku zewnętrznego, to żadna z tych warstw nie jest zaimportowana do Archicada i z poziomu tego okna możemy bardzo łatwo wyłączać poszczególne warstwy, żeby dopasować rysunek do naszych potrzeb. Więc jeżeli wyłączę tutaj kilka warstw, kliknę OK, to w tym miejscu, tak jak widzisz, niektóre z tych linii po prostu zniknęły. Z poziomu tego okna możemy na przykład też ustalić kolory tego podkładu. Możemy wybrać opcję czarno-białe i w tym momencie rysunek jest cały w czerni bieli, więc nie musimy nawet wchodzić do pliku źródłowego w AutoCADzie czy w innym programie CAD. Drugim błędem jest niekorzystanie z widoków i arkuszy. Osoby początkujące nie do końca zdają sobie sprawę, jaka jest różnica pomiędzy mapą projektu, mapą widoków, teczką arkuszy i zestawem publikacji.
I ogólnie korzystają z nawigatora, natomiast nie do końca wykorzystują cały potencjał, jaki tkwi w pracy na widokach i arkuszach. Więc ja pamiętam sam z własnego doświadczenia, że kiedy zaczynałem, to nie korzystałem przede wszystkim nie korzystałem z arkuszy, zapisywałem projekty normalnie z tego okna w PDF Creatorze, potem <laughs> składałem projekty w Illustratorze, więc no ogólnie narobiłem straszne, straszne głupoty. Natomiast korzystanie z widoków arkuszy i publikatora naprawdę usprawnia naszą pracę. Jeżeli zaczynasz i z tego nie korzystasz, to bardzo Ci polecam, żeby zacząć to robić, bo to po prostu jest konieczne, żeby sprawnie pracować w Archicadzie. Więc ogólnie, jeżeli jesteś osobą początkującą, to przede wszystkim polecam Ci tutaj przełączyć się z nawigatora na organizatora. To ułatwi Ci pracę na widokach i arkuszach. Więc klikamy tutaj prawym przyciskiem myszy i włączamy organizatora. W tym momencie musimy wyłączyć nawigatora i zostaje nam tylko organizator. Teraz przechodzę do mapy projektu i w tym oknie mogę ustawić tutaj spośród tych opcji wszystkie parametry, które mnie interesują. Czyli załóżmy, będę chciał w tym miejscu pokazać na przykład w opcji reprezentacji modelu znaczniki w drzwiach i znaczniki w oknach. I taki widok chciałbym zachować. Więc w tym momencie po lewej stronie jestem w mapie projektu, po prawej stronie jestem w mapie widoków i klikam tutaj zachowaj widok. Następnie polecam Ci, aby teraz przełączyć się po lewej stronie na mapę widoków, po prawej na mapę arkuszy. W tym miejscu stworzyć na przykład nowy arkusz A3. Do tego wykorzystać szablon arkusza A3, który również możesz sobie dostosować, żeby stworzyć ramkę czy tabelkę. I teraz przeciągając widok z mapy widoków na arkusz, tworzysz sobie już tak naprawdę taki interaktywny rysunek. Czyli jeżeli zmienisz coś w projekcie, to zostanie to zaktualizowane na arkuszu. Następnie w tej kolumnie przełączamy się na arkusze, natomiast po prawej stronie przełączamy się na zestaw publikacji. I teraz w zestawie publikacji, jeżeli wejdziesz na przykład na publikację arkuszy, to zobaczysz, że arkusz, który stworzyłeś wcześniej, już jest w publikatorze. Dzięki temu możemy ustawić miejsce zapisu docelowe naszego arkusza w formacie PDF. To narzędzie jest o tyle fajne, że jeżeli mamy zestaw arkuszy lub po prostu cały projekt, tak, wszystkie rysunki, widoki 3D i tak dalej, to jednym przyciskiem publikuj jesteśmy w stanie zawsze zapisać aktualny projekt w docelowe miejsce. Błąd numer 3 to zmiana ustawień widoku w pasku podręcznym. Generalnie chodzi o to, że jak już pracujesz na widokach i arkuszach, wiesz, o co chodzi, jak działa tutaj system który opisałem w błędzie numer 2, to często słyszę takie właśnie sytuacje, że zmieniłem coś w widoku, po czym po chwili to znowu wróciło do poprzedniego stanu, albo ukryłem coś i po chwili znowu to się pokazuje. Więc wynika to z tego, że będąc w tutaj widoku, teraz jestem w widoku mojego projektu koncepcyjnego na poziomie 0, jeżeli w tym miejscu będę chciał coś zmienić, na przykład zmienić kombinację warstw i ustawię to z poziomu paska podręcznego, czyli wejdę w kombinację warstw i ustawię na przykład warstwy wykonawcze. W tym momencie zniknął mi teren, już go nie widać. I teraz przejdę na przykład na piętro pierwsze, następnie powrócę do poziomu 0, to jak widzisz, teren znowu jest widoczny. Wynika to z tego, że zmiana parametrów na pasku podręcznym wpływa na widok tylko tymczasowo. Więc jeżeli zmienisz, przejdziesz do jakiegoś innego okna i wrócisz do tego, w którym aktualnie jesteś, to zmiany się nie zapiszą. Więc żeby skutecznie zmienić tutaj kombinację warstw tego rysunku, trzeba, będąc w tym widoku, wejść w ustawienia widoku z tego poziomu i teraz zmienić kombinację warstw na wykonawczy i kliknąć OK. W tym momencie zmiana została zapisana trwale i jeżeli nawet przejdziemy do poziomu pierwszego, a potem wrócimy, to tak jak widzisz, mamy tutaj kombinację warstw ustawioną na wykonawczą. Kolejnym błędem osób początkujących jest niekorzystanie z wariantów graficznych. Ogólnie z własnego doświadczenia pamiętam, kiedy pracowałem nad swoim projektem inżynierskim i był to okres, kiedy jeszcze uczyłem się Archicada, to chciałem uzyskać taki efekt szarych ścian. Chciałem, aby wszystkie moje ściany zewnętrzne były szare z czarnym obrysem, żeby mój projekt wyglądał tak samo jak w miesięczniku Architektura Murator. Wtedy ten styl graficzny mi się bardzo podobał, więc wchodziłem w poszczególne ściany i z tutaj tego okna rzut i przekrój, ustawienia rzutu i przekroju, zastępowałem pióra wypełnień. Klikałem w poszczególne ściany i wybierałem tutaj w tym momencie oba. Ustawiałem pióro wypełnienia przekroju jako ciemnoszary i tak samo ustawiałem pióro tła. Natomiast była to bardzo mozolna praca. Musiałem tak przejść, tak naprawdę musiałem tak przeklikać wszystkie poszczególne elementy, obiekty i tak dalej. Jest to po prostu niewłaściwy sposób pracy w Archicadzie. Jeżeli chcemy uzyskać jakiś konkretny efekt graficzny, to możemy to uzyskać przez narzędzie warianty graficzne, o którym więcej mówię w moim poprzednim filmie, na którego link znajdziesz teraz w prawym górnym rogu. Tam opisuję dokładnie krok po kroku, jak to narzędzie działa. Natomiast pokażę Ci, o co mniej więcej chodzi. Więc jeżeli chcemy, aby na przykład ściany były szare albo nie wiem, obiekty miały jakiś konkretny kolor, to wystarczy właśnie wejść w ustawienia wariantów graficznych i tutaj stworzyć albo zmodyfikować dany wariant. Ja na przykład będę chciał, żeby w tym widoku moje wszystkie, przypuśćmy, obiekty były czerwone. Więc co muszę zrobić? Wchodzę w dodaj, tworzę nową regułę. Wybieram teraz kryteria, czyli wybieram wszystkie obiekty i chciałbym teraz nadać tym obiektom odpowiedni styl grafiki. Więc chcę, aby te obiekty miały pióra linii czerwone, wypełnienia chciałbym, aby były na przykład cegłą, licówką. Dlaczego nie? Chciałbym również, aby pióro wypełnienia było również czerwone. I ok, zobaczmy, co teraz się wydarzy. Nic się nie wydarzyło. Ok, musiałem przenieść tą moją regułę wyżej, ponieważ była nadpisywana przez inną regułę. Ale jak widzisz, tak, uzyskałem w ciągu paru chwil dokładnie taką grafikę, jaką chciałem uzyskać. I tak samo to działa to właśnie w przypadku ścian. Wystarczy, że tworzysz nową regułę, która ma wypełniać ściany danym kolorem i tyle, bez żadnej pracy naokoło. Ok, kolejnym błędem jest powrót do AutoCADa w przypadku rysowania detali. Więc generalnie chodzi o to, że jest takie przekonanie wśród osób początkujących, że niektórych rzeczy nie da się dokładnie narysować w Archicadzie, tak? Myślą, że jeżeli chcemy narysować jakiś detal, to biorąc pod uwagę fakt, że pracujemy na modelu, to wszystko musi być wymodelowane, żeby pojawiło się w rysunku. No a tak oczywiście nie jest. Wystarczy, że użyjemy odpowiedniego narzędzia. Jesteśmy w stanie narysować w taki sam sposób detal, jak na przykład w AutoCADzie. Więc polega to na tym, że na przykład chcielibyśmy narysować detal tej attyki. Więc przechodzimy do widoku przekroju. Teraz wchodzimy, szukamy narzędzia detal. Ono jest tutaj w zakładce okno. Wybieramy narzędzie detal. Możemy teraz narysować sobie nasz obszar, który będzie dotyczył tego detalu. I teraz na przykład przechodząc do mapy projektu i przechodząc w detal, jak widzisz, mamy takie coś. Natomiast nie jest to rysunek powiązany z naszym modelem, ponieważ wszystkie elementy tego rysunku są teraz zmienione na wypełnienia i linie. Więc jeżeli będziemy chcieli teraz dodać tutaj jakieś już detale, to możemy to zrobić bardzo łatwo, rysując po prostu liniami i wypełnieniami w taki sposób, że nie wpływamy teraz już na model. Więc to, co narysujemy, jest zupełnie już niepowiązane z modelem. I generalnie rysowanie detalu za pomocą tego narzędzia jest o tyle lepsze niż rysowanie go w zewnętrznym programie, że ten rysunek teraz należy do struktury naszego projektu. Możemy łatwo go wyeksportować przez publikatora. I przede wszystkim na przykład, jeżeli będziemy chcieli wyeksportować model do BIMX-a, to również ten rysunek tego detalu będzie powiązany z naszym modelem. Więc pokazując klientowi na przykład bryłę w 3D za pomocą aplikacji BIMX, po kliknięciu w to miejsce, na przykład w widoku 3D, otworzy nam się rysunek naszego detalu, więc jest to przydatne i nie ma sensu robić takich rzeczy w zewnętrznych programach. Kolejnym błędem jest używanie niezależnych etykiet i wymiarowania, więc w tym przykładzie zrobiłem kilka etykiet w ścianach zewnętrznych. Jak widzisz, mamy tutaj etykietę, która wskazuje nazwę tej ściany, ID tej ściany, SZ7. I teraz załóżmy, że w pewnym momencie chcielibyśmy, to oczywiście jest bardzo mały projekt, natomiast wyobraź sobie, że mamy ogromny budynek wielorodzinny, który ma kilka tysięcy metrów kwadratowych i okazuje się, że wszystkie ściany zewnętrzne będą miały zmieniane nazwy i z nazwy SZ7 chcielibyśmy zmienić tą nazwę na SZ1. Więc jeżeli mamy stworzone właściwie etykiety, to taka zmiana tak naprawdę zajmie nam chwilę, bo wystarczy, że zmienimy ID wszystkich ścian zewnętrznych i etykiety zmienią się automatycznie. Natomiast taką pozostałością jeszcze po pracy w AutoCADzie jest rysowanie niezależnych etykiet, które są niepowiązane z danymi elementami, lub w ogóle rysowanie etykiet na przykład za pomocą polilinii i tekstu, co też generalnie jest bardzo czasochłonne i nieefektywne, jeżeli chodzi o pracę w BIM-ie. Więc pamiętaj, zawsze staraj się uzależniać etykiety czy wymiarowanie od poszczególnych elementów, ponieważ dzięki temu naprawdę można zaoszczędzić wiele czasu. No i teraz na tym przykładzie chcielibyśmy zmienić, tak jak mówiłem, ID wszystkich ścian zewnętrznych, więc wybieram wszystkie ściany zewnętrzne za pomocą narzędzia znajdź i zaznacz. Wybieram ściany, które nazywają się 140 żelbetowa. Klikam plus i w ten sposób mam oznaczone wszystkie ściany zewnętrzne. Teraz przechodzę po prostu do ID właściwości i zmieniam tutaj nazwę tej ściany na SZ1. Klikam OK. I tak jak widzisz, momentalnie wszystkie te znaczniki, które są powiązane ze ścianą, się automatycznie zmieniły, zaktualizowały. Natomiast te, które nie są, no niestety są niezmienione i teraz trzeba by było przeklikać wszystkie te znaczniki. I tak jak mówiłem wcześniej, w tym przypadku nie jest to problem, natomiast w przypadku dużych projektów jest to po prostu bardzo mozolna praca. Tak samo zresztą jeżeli chodzi o wymiarowanie. Przypuśćmy, że ta ściana będzie przesunięta o ileś centymetrów i będę chciał zaktualizować wymiarowanie.
Jeżeli wymiarowanie jest powiązane, to tak jak widzisz, wszystko zmienia się automatycznie i wymiary się aktualizują. Jeżeli nie, to oczywiście, jeżeli wymiarowanie byłoby niepowiązane, to oczywiście musimy robić to ręcznie. Ok, kolejny błąd nazwałem rysowanie elementów budynku w 2D. Chodzi mi tu o to, że czasami bywa tak, że tworząc jakiś model, nie wiemy do końca, szczególnie jak jesteśmy początkujący, jak coś po prostu wymodelować, jak coś zrobić, jak zrobić dane schody, jak zrobić dany dach i tak dalej, i tak dalej. I wolimy narysować to na płasko, żeby nie zastanawiać się nad tym, jak teraz coś wymodelować. No i załóżmy tutaj w moim przykładzie, tak jak widzisz, mam stworzony model, prosty model budynku jednorodzinnego. Stworzyłem schody z modelu i one są dzięki temu widoczne chociażby w widokach 3D. Tak samo jeżeli chodzi o inne widoki, jak chociażby przekrój, tak jak widzisz, schody się automatycznie tutaj wstawiają. Jeżeli zrobię 100 innych widoków, to również będą one tam widoczne. Natomiast oczywiście rysowanie na płasko, czyli jeżeli tych schodów by nie było, oczywiście te akurat są bardzo proste, ale no bywa tak, że bardziej skomplikowane schody ludzie po prostu rysują ręcznie, więc no wiadomo, rysowanie ich na płasko po pierwsze jest bardzo czasochłonne, a po drugie wiąże się z tym, że będzie trzeba je narysować teraz i tak na wszystkich pozostałych rysunkach, więc naprawdę wiem to z własnego doświadczenia, lepiej poświęcić chwilę więcej czasu, żeby dojść do tego, jak coś wymodelować, niż rysować to na płasko, bo koniec końców zmarnujemy i tak więcej czasu. Ok, kolejny błąd to przypadkowe usuwanie elementów. I chodzi mi o to, że osoby początkujące często usuwają jakieś poszczególne elementy z widoków, na przykład z widoku elewacji albo właśnie widoku 3D, myśląc, że nie znikną one na pozostałych rysunkach. Tak przecież jest chociażby w AutoCADzie. Usunięcie jakiegoś jednego elementu w widoku elewacji nie wpłynie na wszystkie inne rysunki. Dlatego na przykład jeżeli mamy widoczne osie konstrukcyjne w widoku 3D, to często osoby nie chcą ich tutaj widzieć i załóżmy, bo chcą zrobić na przykład z tego jakiś widok 3D, tak, zapisać go w formie PDF-a czy JPEG-a, więc usuwają te osie konstrukcyjne, żeby nie było ich widać, tak, bo przecież to jest tylko widok 3D. Natomiast kiedy wrócą do poziomu 0, okazuje się, że te osie po prostu zostały usunięte trwale wszędzie, w całym projekcie. Więc jeżeli chcemy coś na przykład ukryć w danym miejscu, w danym widoku, to możemy zrobić to na inne sposoby. W Archicadzie jest dużo opcji ukrywania jakichś poszczególnych elementów. Możemy na przykład w opcjach reprezentacji modelu ukryć nawet drzwi czy okna, czy inne elementy, tak jak tutaj widzisz w tych opcjach. Możemy na przykład stworzyć nową kombinację warstw, stworzyć nową warstwę, na której dany element, na przykład samochody, będą niewidoczne i w tym widoku aut po prostu nie będziemy widzieć, natomiast w pozostałych rysunkach będą one widoczne.
Tak samo możemy jeszcze sterować tak naprawdę widocznością elementów z poziomu etapów przebudowy i o tym też mówiłem w swoim wcześniejszym filmie, do którego link znajdziesz w prawym górnym rogu. Więc ogólna konkluzja jest taka, że nie usuwaj elementów, jeżeli nie chcesz ich widzieć w danym widoku, po prostu je ukryj za pomocą albo kombinacji warstw, albo reprezentacji modelu, albo etapów przebudowy. Okay, błąd dziewiąty to umiejscawianie modelu daleko od początku układów współrzędnych. I tak samo właśnie jak w przypadku wcześniejszych błędów, to jest również taki nawyk z programów 2D, ponieważ jeżeli w AutoCADzie otworzymy jakiś plik DWG, to może on się znajdować bardzo daleko od początku układów współrzędnych, a nadal działać dobrze. Natomiast jeżeli chodzi o Archicada, tak jak widzisz w tym miejscu, ten symbol krzyża jest początkiem układów współrzędnych i ważne, żeby nasz model był jak najbliżej tego początku, ponieważ jeżeli odsuniemy model bardzo daleko, nie wiem, czy teraz to zadziała, ale jeżeli odsunę ten model bardzo, bardzo daleko od początku układu, to mogłoby to mieć problemy po prostu z wyświetlaniem tego modelu, szczególnie w widokach 3D. Teraz jestem w oknie 3D i jak widzisz, już mam problem, ponieważ nie jestem w stanie się do tego modelu przybliżyć. Nie wiem dlaczego. No więc jak widać na załączonym obrazku, nie jest to dobry pomysł, więc unikaj tego, jeżeli nie chcesz mieć problemów z wyświetlaniem modelu w 3D. Błędem dziesiątym, ostatnim jest przywiązywanie dużej wagi do nazw narzędzi. W moim pierwszym filmie w ogóle na blogu pokazywałem, jak wymodelować latarnię morską w Stilo na podstawie oryginalnego projektu i tam właśnie poruszałem ten temat modelowania, że nie trzeba trzymać się bardzo kurczowo nazw narzędzi w Archicadzie. Specjalnie pokazywałem, że poszczególne elementy tej latarni, na przykład te schody, nie trzeba robić narzędziem ściana koniecznie, można je zrobić na przykład narzędziem dach i równie dobrze ten model będzie wyglądał. I tak samo pozostałe elementy, chociażby te belki, te wspornikowe są zrobione kształtem, tak samo ta iglica, ściany tej latarni to jest przegroda strukturalna, więc jeżeli masz coś nietypowego do wymodelowania, to pamiętaj, że nie musisz sztywno trzymać się nazw narzędzi projektowych, po prostu wybieraj je w ten sposób, żeby jak najszybciej, jak najprościej dojść do odpowiedniego efektu. Jeżeli chcesz zobaczyć, w jaki sposób ja wymodelowałem tą latarnię morską, to link znajdziesz w prawym górnym rogu ekranu.